Możesz mieć sałatka Lisner. Pyszna jak domowa, od razu gotowa.
Jak szybko zrobiłeś, pyszne.
Zrób to z głową, weź gotową. To musi być Lisner.
Vision Express każdy może dostrzec piękne chwile, które tworzą niezapomniane historie.
Przyjdź na wielkie badanie wzroku. Teraz profesjonalne badanie jest bezpłatne i do 50% zniżki na soczewki okularowe. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku w Kauflandzie masło ekstra łaciate tylko 5,49 z Kaufland Card. Tak, tylko 5,49. A ręcznik papierowy Velvet Turbo jedynie 11,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Zanurz się w tej wyjątkowej chwili. Lindor. Podaruj chwilę przyjemności.
Wielkie święto super cen w Aldi. W tym tygodniu kawa Jacobs przy zakupie dwóch, druga aż 70% taniej. Tylko 26,99 za sztukę. A wszystkie cukierki na wagę 30% taniej. W tym galaretki Opolanki 20,90 za kilogram. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do 24 godzin. Allegra to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Coś z kolanem? Nastawy weź Artresan.
Artresan Efekt zawiera kolagen oraz Apreflex. Wspiera chrząstkę, zwiększa elastyczność stawów. Pierwsze efekty już po 7 dniach.
To co? Dziś schodami?
Wybierz kapsułki lub saszetki. Artresan Efekt. Bądź w ruchu.
Dzielny rycerz zawsze uratuje uśmiech księżniczki. To jest świetne, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland to jest pyszne.
Z Cook for Me od Tefal odkryjesz niekończącą się bazę przepisów, aby zadowolić całą rodzinę w mgnieniu oka. Cook for Me Touch Pro. Tefal. Smarter together. A z pokrywą Extra Crisp zamienisz swój Cook for Me w Airfryer.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
RTV Euro AGD. Robimy porządek z cenami na święta. Wielka moc obniżek. Piekarnik Amica 1699. Płyta Amica 1499. W sklepach i na euro.com.pl.
Słyszałeś? Almette ma serek wiejski.
Serek wiejski Almette? Wow!
Almette serek wiejski? Pierwsze słyszę.
Tak, Almette ma serek wiejski. Miam, serek wiejski Almette. A to dobre.
No to sobie postoimy.
Wszystko mówi mi, mi, mi. Pobierz aplikację BP Me. Tankuj wysokiej jakości paliwa BP z technologią Active do 30 groszy za litr taniej i delektuj się aromatyczną kawą za 5 zł. Zbieraj punkty i oszczędzaj w programie BP Me.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Na przykład kup w zestawie piekarnik parowy Electrolux Steam Crisp z termosondą i płytę indukcyjną Electrolux z łączonymi polami grzewczymi, a zmywarkę Electrolux 45 lub 60 cm z intuicyjnym sterowaniem Quick Select i technologią AirDry dostaniesz za złotówkę.
Bo w Media Expert taniej masz.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Samsung Galaxy A56 5G na raty 0% i odbierz 500 zł z bankomatu. Plus.
Przesyłka specjalna od Sci-Fi.
Na ten adres.
Co to?
Paczka pełna niespodzianek.
Nie bójcie się.
Bądźcie gotowi. Zmierza w waszą stronę.
Odrobina zamieszania?
To niebezpieczne. Obserwuj.
Zaczynamy.
Potwory?
Pilnujemy ich. Rekin, uciekaj.
My cię nie rozczarujemy.
Straciliśmy wszystko.
Bo Sci-Fi nigdy nie zawodzi.
Jesteśmy bardzo wdzięczni.
Co będzie następnym razem?
To tajemnica.
Oczekuj naszych przesyłek w każdą niedzielę kwietnia.
To wyzwanie?
Niedzielę Science Fiction, premiery filmowe. Dziś o 22 na Sci-Fi.
Ok, jeg skjønner at han
Legenda. Ikona. Bibliotekarz.
Ciągle mi się to zdarza.
Czeka cię niezwykła wyprawa.
Zło przybiera różne formy.
Nigdy nie odpuszczasz.
Pełna magii i zwrotów akcji.
W bibliotece możesz wiele się nauczyć.
Jeden wieczór, dwa filmy.
Idzie mi całkiem nieźle.
Wieczór Bibliotekarza. W sobotę o 18:00 na SCIFI.
Powraca jeszcze bardziej stylowa i oszczędna. Hybryda piątej generacji. Z bezstopniową automatyczną skrzynią biegów i mocą do 130 koni mechanicznych. Od 26 lat doskonalimy technologię hybrydową. Przedstawiamy najchętniej wybierane auto segmentu B. Nowa Toyota Yaris 130. Z korzyścią do 14 500 zł.
Jak troszczyć się o drewno? Zabezpiecz je produktami Sadolin, by nie bało się wody. Mogło cieszyć się słońcem i bronić przed śniegiem. Zachowaj piękno drewna na lata.
Polecam Sadolin. Darek Stolarz.
Nakruszysz tą kanapką. Nie możesz nad talerzykiem?
Król Krakus idzie! Do kuchni po talerzyk!
A jak już tam jesteś, to zrób mi kanapkę z tą szynką od szwagra.
Nikt nie oprze się legendarnie smakowitej szynce od szwagra z królewskiej spiżarni.
Ale ostatni, bo się jutro w zbroję nie zmieścisz.
Krakus, król szynki.
Piękna uroczystość. Tylko ta niestrawność.
Fajna zabawa! Jedynie ten ból brzucha.
Niezła wyprawa, gdyby nie wątroba.
Jedyny problem to niestrawność czy wątroba? Sięgnij po Raphacholin C. Jedyny taki lek. Raphacholin C leczy niestrawność, chroni wątrobę, zwalcza ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Raphacholin C. Dobre trawienie i ochrona wątroby.
Moja mama wie, co zrobić, żeby moi niewidzialni bohaterowie stale ze mną byli.
Wystarczy 5 kropli Biogaia Protectis Baby dziennie. A gdy moje dziecko podrośnie, suplement diety Biogaia Protectis Baby nadal będzie wspierać jego mikroflorę.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Podaruj chwilę przyjemności.
Dokucza ci ból i świąd w pozycji siedzącej? Uwaga, to mogą być hemoroidy. Lek Proctoglyvenol działa już po 10 minutach. Szybko łagodzi ból, swędzenie i pieczenie. Redukuje stan zapalny, poprawia napięcie naczyniowe i uwalnia od hemoroidów. Proctoglyvenol skutecznie i szybko uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W aptece pytaj o lek w granatowym opakowaniu.
Domowa katastrofa.
Przygarnij nowy model Tefal X-Force Flex. Jego ekstremalnie skuteczna elektroszczotka głęboko odkurza, a unikalna głowica odkurza i aktywnie myje jednocześnie dla nieskazitelnych rezultatów. Tefal X-Force Flex. Niezawodny przyjaciel domu.
Współlokatorzy.
Powinniśmy tu trochę ogarnąć. Okej, to ja gotuję, a ty sprzątasz? Przygotuję pyszne danie z warzywami i kremowym beszamelem. Gotowe!
Ty też zasmakuj w pysznych domowych lasagne. Smacznie sprytne.
Dzień dobry. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Miasto zna wiele dróg, ale najpiękniejsze prowadzą ku wolności. Tam, gdzie czas płynie wolniej, gdzie nie da się przewidzieć wszystkiego. A technologia tworzy nowe możliwości, by każda chwila stawała się wyjątkowa i prowadziła ku kolejnym przygodom. Nowe BMW X3. BMW. Radość z jazdy.
Ale akcja! W całych internetach o was huczy!
Farmer Aldi poleca pomidory malinowe aż 40% taniej, tylko 14,99 za kilogram. I awokado aż 40% taniej, tylko 3,89 za sztukę.
Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Kolejne zaparcie. Kolejna tabletka. Nie idź w zaparte. Zaparz Ksennę i poznaj teraz jej siłę działania. To lek z maksymalną dawką substancji czynnej. Działa jak tabletka, ale jest w przyjemnej formie do zaparzania. Wystarczy jedna saszetka, by uwalniać się od zaparcia. I od tabletek.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ksenna. Szkoda czasu na zaparcie.
Kaufland jest fresh, fresh. Więcej oszczędności z Kaufland Card. W poniedziałek i wtorek tuszka kaczki 8,99 za kilogram z Kaufland Card, a wędliny z lady w plastrach od 30% taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Sałatka warzywna. Kupiłeś składniki?
Po co ci składniki, jak możesz mieć sałatka Lisner? Pyszna jak domowa, od razu gotowa.
Jak szybko zrobiłeś, pyszne!
Zrób to z głową, weź gotową. To musi być Lisner.
Z wędlinami Balcerzak wygrywanie jest proste. Wygrywaj z gwiazdami aż 300 tysięcy złotych. Sprawdź na loteriabalcerzak.pl.
RTV Euro AGD. Teraz w euro. Zyskaj kod o wartości aż 2 rat na kolejne zakupy. Kup produkt w 30 ratach 0% i zgarnij kod. Promocja na tysiące produktów. Szczegóły w sklepach i na euro.com.pl.
Weź Manti Extra. Działa natychmiast i aż do 12 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Manti Extra. Tej siły wymaga każda zgaga.
Tego daru nie można zignorować.
Widzę zmarłych, przemawiają do mnie.
Serial Medium od pierwszego sezonu.
Nawiedzałam cię w snach, bo potrzebuję pomocy.
Po dwa odcinki od poniedziałku do piątku. Rozwiążmy wszystkie tajemnice.
Muszę coś poczuć.
Medium. Po dwa odcinki od poniedziałku do piątku o 20 na SCIFI.